Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu wstawaj, szkoda dnia, zobaczmy, co się dzieje w świecie. Dziewczyna Elona Muska, Grimes, zaskoczyła, czytam w internecie. W styczniu zdradziła, że chce założyć ludzką kolonię na Marsie, a teraz pokazała swój nowy, zaskakujący tatuaż na plecach. Takie ma tam wytatuowane, wydziergane czerwone esy floresy. Dziewczyna Elona Muska, prawda? Tatuaż na plecach ma zamiast kolonii. Ale mogło być gorzej. Mogło być. Jeden gościu u nas, przypomnę, chciał zrobić wybory, a skończył z kartami do głosowania za 70 baniek.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Lalka Barbie ma zbyt grube kostki, wyczytałem tak przed chwilą, to orzekł pewien paryski projektant mody i on mówi, żeby tą Barbie jeszcze odchudzić. Ludzie, Barbie za gruba? Przecież Barbie mogłaby zawieszak robić. Czy tam zatyczkę na przykład, o. Byłyby skoki o Barbie, prawda, na olimpiadzie. Przecież tam zaraz nic nie zostanie, tylko same kości. Co się będą dziewczynki nasze, czym się będą? Szkielecikami bawić?
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tutaj internet donosi, bo internet też oczywiście o poranku sprawdzam, że podobno nasz rząd jest przerażony danymi, statystykami i analizami, bo widzi w nich nadciągającą kolejną falę zachorowań. No lockdown, jak wiemy, potrwa co najmniej do końca majówki. Ale uwaga, jeżeli ci, którzy robili w zimie koronaparty na Krupówkach, nie zrobią teraz koronagrilla, to będzie dobrze i damy radę.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Profesor Miłosz Parczewski, specjalista chorób zakaźnych, w rozmowie z Marcinem Zaborskim w RMF FM mówi: jedyne badanie, które się pojawiło w ostatnim tygodniu i jest istotne epidemiologicznie, to to, że na zewnątrz nie dochodzi do istotnej liczby zakażeń. Czyli noszenie maseczek na dworze jest bez sensu, mówi pan profesor.
Wow, yes!
No.
W końcu opieramy się na badaniach. Jest dobrze. Czy możemy w ogóle puścić wczorajszą rozmowę premierowi?
A ja w ogóle proponuję, żeby zamienić obecne maseczki na maseczki Zorro. Co wy na to?
Tak, to jest bardzo dobry pomysł, bo sens będzie taki sam jak teraz, a nasz smutny świat będzie wyglądał weselej.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Czamba łamba w RMF FM we Wstawaj Szkoda Dnia i to się nazywa dobra muzyczna pobudka.
Ja mam taką trochę informację czambałamba lekką, nie za wesołą.
Dawaj.
Kolejne podwyżki w Warszawie, tym razem śmieci. Opłata za nie jest uzależniona od zużycia wody.
O.
W przypadku domu zamieszkałego przez pięcioosobową rodzinę da to około, uwaga, 250 zł miesięcznie.
No to ale to w ten sposób władze miasta zachęcają do oszczędzania wody oraz nie wiem, no promują wspólne rodzinne kąpiele. To jest piękne.
No dobrze, że wspólne, a nie jeden po drugim do takiej napierdzianej wejść.
Ale do tej pory stołeczni celebryci szpanowali furami za miliony monet, prawda? A teraz oznaką luksusu w Warszawie będzie: kąpałem się w tym tygodniu, a wy, biedaki?
I to sam.
O.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
SMS od Michała przyszedł pod 3322. Michał pisze, że prąd poszedł do góry.
No bo poszedł.
Ale nie podobno poszedł tak do góry, że u Michała tylko na strychu świeci teraz. <laughs>
To dobrze, że prąd nie spadł, bo by musiał po światło do piwnicy chodzić.
A ja w ogóle mam światło w lodówce. Lubię przy niej często czytać.
No tak.
To jest taka moja <laughs> taka nocna lampka.
<laughs> Więc jak widzisz, Michale, jest ktoś, kto ma gorzej niż ty.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Tu, tu, tu. Trąbka.
A, zrobiłem trąbkę, co? A?
Dobrze rozpoznałem trąbkę.
Prawie jak miałem grzebień, jakbym miał, ale dobra. No, z Barcelony gdzie się udajemy?
Do województwa warmińsko-mazurskiego tam zawsze coś się dzieje i tak oto czytam, że pewien 46-latek ukradł samochód, ponieważ, jak się potem tłumaczył, spóźnił się na autobus i nie zdążyłby na przesłuchanie w prokuraturze. <laughs>
<laughs> Proszę, jak ładnie. No ale patrz, biedny chłopina, autobusy polikwidowały i jeszcze teraz się czepiają, a chłop chciał dobrze.
Tak.
Ba, można nawet powiedzieć, że on był taki współczesny Konrad Wallenrod. To wewnętrzne rozdarcie, że czy ukraść, ale dojechać na czas, czy nie dojechać i też źle. No tragizm.
No, z tego można by maturę pisać. Można też powiedzieć, że no, on wpadł z deszczu pod rynnę, bo tymczasowo został aresztowany na 2 miesiące, grozi mu nawet 10 lat więzienia, ale jedno jest pewne. Teraz ma blisko i się nie spóźni, może nawet iść z buta, czy tam z kapcia więziennego, czy tam...
A i patrz, jak sprytnie problem komunikacji rozwiązały. Wystarczy wszystkich posadzić, to nie będą jeździć.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.